Siemka, witajcie w filmiku informacyjnym, w którym będę chciał omówić nowy wygląd mojego kanału. Mówiąc wygląd, nie mam na myśli layouta, baneru, ani nic takiego. Mam na myśli o tym, jak filmy będą wrzucane, jaka będzie ich częstotliwość i że w końcu filmy będą wrzucane regularnie. Bez tygodniowych przerw, bez żadnych miesięcznych, be... nie będzie dziesięć filmów w jeden dzień, w następny w ogóle. Szczególnie bym nie wrzucił. W tej chwili mam słabego neta, muszę to załatwić z Vectron i mogą być trochę rzadziej filmy, ale ogólnie postaram się je wrzucać. Więc będą od... A w skrócie, to się powinno wyświetlić od dwóch do sześciu filmów zwyczajnych w środku tygodnia, czyli poniedziałek, piątek i dwa live'y w weekend. W sobotę live, który ja przygotuję, to będą jakieś gry internetowe, coś, co możemy pograć razem, coś, czym możemy pogadać. To będzie już tak przygotowane przeze mnie. Oraz krótszy live niedzielny, w którym robię to, co wam się podoba, to, co wy chcecie. Mogą być oczywiście jakieś gry, rozmawia rozmawianie, karaoke, polecania i różne inne ocenianie, cokolwiek. Co wam się podoba, będzie. Jeszcze raz. Od dwóch do sześciu filmów w tygodniu, dwa live'y w weekend. Będzie tak, będzie, mam nadzieję, dobrze, wszystko już będzie poukładane, że nie będę tak przestała filmów wrzucać, to tak, tak, tak też nieprzyjemne i dla mnie, i dla was, więc to chyba na tyle. Dziękuję wam za oglądanie moich filmów, dziękuję za wszystko, co robicie, za łapki w górę, za łapki w dół nie dziękuję. Tak, do ciebie mówiłem. Właśnie, kurwa, do ciebie. Więc siemka.